Grażyna Kałowska. Kwartet alternatywny, futurystyczny i apokaliptyczny. Fragmenty. Wydawnictwo Świętego Macieja Apostoła. Lubliniec, 2022 rok. Czyta Czarek Papaj. Rozdział 5. Przed chwilą ktoś Wandzie powiedział, że schody, po których niesie autobus, na pewno nie prowadzą do nieba. Mylił się. Z cierpienia nieraz powstaje diament. Kto tak powiedział? A może sobie uroiła, jak jej się coraz częściej przydarza. Sprzyjają temu październikowe deszcze i wichury. Albo połączyła jedno zdarzenie z przeszłości z innym. Może obawiała się czegoś, a wyobraźnia pośpieszyła z pomocą. Prawdopodobnie myślała, że do czegoś nie ma prawa. Do jazdy, do wsparcia ludzkiego, do przyspieszenia wyborów życiowych, do satysfakcji, do szczęścia, do kochania siebie. Kobieta uważa, że pracuje ponad siły. Jej życie to osiedle robotnicze, opieka nad mamą. Tyle dobrego, że ze swoich doświadczeń tka książki. Lecz czy książki można tkać? Na przystanku korzysta z okazji, by wysiąść i nie mieć przykrości, gdy kontroler ją spisze. Ale co dalej? O tym nie pomyślała. Wanda, czemu nie odpowiadasz? Przypomniałam sobie naszą podróż autobusem. Którą? Często jeździłyśmy autobusem po mieście. Dawniej, zanim tato umarł. Kiedyś w nocy. W nocy? Nie pamiętam. Wszelkie sprawy załatwiam za dnia. Może ci śniło? Nie wiem. Co było dalej? Jechałyśmy na wieś. Przypomniałam sobie, że nie mam biletu. Bałam się i wysiadłam. Kiedy to było? Dokładnie nie pamiętam. Chyba już po śmierci taty. To na pewno był październik, jak teraz.
Tato umarł niedawno. W ostatnim roku nigdzie nie jechałam autobusem. Po mieście kursowałam taksówkami, a za miasto nie jeździłam. Nie było takiej potrzeby. Żaden krewny z innego miasta nas nie zaprosił. Może ty gdzieś sama pojechałaś? Nie, nie. Wysiadłaś, bo nie miałaś biletu? Dziecko, ile razy mam ci powtarzać, że jesteś moją opiekunką i masz prawo podróżować za darmo. Zawsze niepotrzebnie panikowałaś. A w ogóle nie jest tak źle, jak myślisz. A co robiłaś na tej wsi? Nie wiedziałam, co robić. Nikogo nie znałam. W mieście też nikogo nie miałam. Tylko w Bogu mogłam pokładać nadzieję. Jak ten twój sen się skończył? Bo to był sen. Nie pamiętam. I nie pamiętam, czy to był sen. Dziwne. Może dzieje się z tobą to samo, co z ojcem. Też miał zwidy, ale on był starszym człowiekiem. Po prostu demencja go dopadła. Nie uważam, że odbija ci, bo wymyślasz alternatywną historię świata. Po co zaczęłaś pisać tę książkę? Wszelkie prawa zastrzeżone.